Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj Arkadiusz Milik znalazł się na celowniku Olimpiku Marsylia. Robert Lewandowski i jego szanse na pobicie rekordu Gerda Müllera. Leo Messi odejdzie z F C Barcelony. Zdobył już wszystko, co mógł. Piotr Zieliński był bliski transferu do F C Barcelony. Dlaczego tam nie trafił? Oraz Krzysztof Piątek, którego powrót do Genoi okazał się ogromną bzdurą. Zanim zaczniemy, standardowo zachęcam Was do subskrypcji kanału, abyście nie przegapili kolejnych odcinków. Ja już nie przedłużam i zapraszam Was na dzisiejsze newsy. Nie trzeba chyba nikomu mówić, jak wielkiego piłkarza posiadamy w reprezentacji Polski. Robert Lewandowski to zawodnik, który od ponad pięciu lat prezentuje najwyższy sportowy poziom, a z wiekiem wbrew logice staje się coraz lepszy. Rok dwa tysiące dwudziesty był wyjątkowo udany dla naszego kapitana, ale nie będę po raz kolejny z rzędu przypominał jego osiągnięć, ponieważ każdy już zapewne dobrze je zna. Poprzedni sezon był na chwilę obecną najlepszym w jego karierze, pod niemal każdym względem. Jak się jednak okazuje, obecny może okazać się dla trzydziestodwulatka lepszy, przynajmniej jeśli chodzi o statystyki. Robert w ostatnim meczu strzelił swój pięćdziesiąty szósty dublet, dzięki czemu pobił rekord legendarnego Gerda Müllera. Wciąż jednak nie udało mu się go przebić, jeśli chodzi o gole w ciągu jednego sezonu. Niemiec zdobył w jednym z nich aż czterdzieści bramek, co jest astronomiczną liczbą. Lewandowski po czternastu kolejkach ma dziewiętnaście trafień, a do końca sezonu Bundesligi zostało jeszcze dwadzieścia kolejek. Wystarczy więc, że Polak zdobędzie w ciągu nich dwadzieścia dwie bramki i pobije rekord legendarnego Niemca. Oczywiście łatwo powiedzieć, a znacznie trudniej zrobić, ale jeśli Lewy nie będzie pauzował w tym sezonie z powodu kontuzji, to czterdzieści jeden goli wydaje się realnym scenariuszem. Piszcie w komentarzach, czy według Was Robert Lewandowski dobije przynajmniej do magicznej bariery czterdziestu bramek. Korzystając z okazji, chciałbym Was zaprosić do mojej ligi typerskiej w aplikacji Noin. Będziecie się tam mogli zmierzyć razem z moimi innymi widzami, typując mecze. Dla najlepszego typera jest przewidziana nagroda i to uwaga, nie byle jaka. Do wygrania jest FIFA dwadzieścia jeden, dlatego naprawdę warto wpadać do ligi. Jak to zrobić? Już Wam tłumaczę. Musicie zainstalować aplikację ze sklepu Play, a następnie dołączając do ligi wpisać kod F T V i w taki sposób będziemy mogli wspólnie rywalizować. Czekam na Was! Zimowe okienko transferowe trwa już od dobrych kilku dni, a przyszłość Arkadiusza Milika w Napoli wciąż stoi pod dużym znakiem zapytania. Polak już latem miał świetną okazję, aby opuścić Neapol, ale był bardzo zmotywowany, aby trafić do Juventusu, dlatego wszystkie inne oferty odrzucał. Niestety do Juve nie trafił, a konsekwencjami tego było to, że w obecnym sezonie w ogóle nie może liczyć na grę. To duży cios dla niego, ponieważ był w dobrej dyspozycji, a przez brak regularnych występów pod znakiem zapytania stoi również jego gra na Mistrzostwach Europy, które odbędą się już w czerwcu. Dlatego w styczniu Milik nie powinien wybrzydzać, ponieważ inaczej do końca sezonu nie zobaczymy go na boisku. Jak się okazuje, dwudziestosześciolatka obserwuje Olympique Marsylia.
Klub jest zainteresowany zakupem polskiego napastnika, a ich kibice bardzo chętnie zobaczyliby go w szeregach swojej ukochanej drużyny. Według niektórych źródeł Napoli prowadzi rozmowy z Francuzami, a co z tego wyjdzie, niedługo się przekonamy. Warte podkreślenia jest to, że cena wykupu piłkarza może zamknąć się w kwocie dziesięć milionów euro, dzięki czemu Olimpik może pozyskać doświadczonego snajpera za bardzo dobre pieniądze. Zimowe okienko transferowe zamyka się z końcem stycznia. Jeśli już jesteśmy przy temacie ewentualnych transferów, to nie możemy pominąć sytuacji Leo Messiego. trzydziestotrzylatek znajduje się w niełatwej sytuacji, ponieważ media podają wiele, często mocno różniących się od siebie informacji na temat jego dalszej kariery na Camp Nou. Sam Messi w jednym z ostatnich wywiadów stwierdził, że nie wie, jak będzie wyglądała jego przyszłość po obecnym sezonie. Z miesiąca na miesiąc szanse na podpisanie nowego kontraktu znacząco maleją, a według dziennikarza Marki, Carlosa Carpio, Messi jest pewny swojego odejścia z Barcelony. Moje źródła w klubie mówią, że wybór nowego prezydenta klubu nie wpłynie na decyzję Messiego. Leo jest przekonany, że rozdział jego kariery w Barcelonie dobiegł końca. Mając trzydzieści trzy lata wciąż chce wygrywać wszystko, co się da. Ligę Mistrzów i Złotą Piłkę. A w Barcelonie, która zmaga się obecnie z kłopotami finansowymi i czeka ją przebudowa składu, to niemożliwe. Ktokolwiek wygra tu wybory, Joan Laporta, Victor Font czy ktokolwiek inny, na decyzję Messiego nie będzie miało to już wpływu. Carpio tymi słowami chce przekazać, że już nic nie jest w stanie zmienić decyzji Argentyńczyka, a jego dni na Camp Nou są policzone. Jak wam się wydaje, Messi odejdzie po obecnym sezonie? A jeśli tak, to do jakiego klubu? Piszcie swoje typy w komentarzach. Listopad nie należał do najlepszych miesiąców dla Piotra Zielińskiego, ponieważ w tym okresie mało mieliśmy go okazji widzieć na murawie. Wszystko się zmieniło w grudniu, kiedy to pomocnik wrócił do pierwszej jedenastki i zaczął grać jak z nut. Ponownie stał się ważną częścią zespołu, zdobywając w grudniu dwie asysty, a już w pierwszym spotkaniu nowego roku zdobył dwie bramki, co nie jest częstym widokiem u dwudziestosześciolatka. Oczywiście Zieliński prezentuje się dobrze na włoskich stadionach nie od miesiąca, a od kilku lat. Tak też zaczęło się nim interesować wiele europejskich klubów. Łukasz Wiśniowski na antenie Eleven Sports zdradził, że pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku piłkarz był bliski transferu do F C Barcelony. Był moment, w którym wydawało się, że może trafić do Barcelony. To było pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku. Barca szukała ciekawych rozwiązań, a gra Zielińskiego była podobna do tego, jaką prezentowała właśnie Blaugrana. Koniec końców do przenosin nie doszło, a Piotrek w sierpniu podpisał nowy kontrakt do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, w którym znajduje się klauzula w wysokości stu milionów euro. Co jednak gdyby Polak trafił na Camp Nou obecnie, zapewne przynosiłoby mu to więcej szkód niż korzyści, mimo dużego talentu i umiejętności. Rywalizacja w Barcelonie jest na wyższym poziomie niż w Napoli, a jeśli tacy zawodnicy jak Coutinho mieli problemy, aby tam regularnie grać, to i dwudziestosześciolatek miałby z tym kłopoty. Owszem, istnieje szansa, że przedostałby się do pierwszej jedenastki, pytanie tylko na jak długo. W La Liga gra się opiera na wysokim pressingu w przeciwieństwie do Serie A, gdzie gra jest bardzo taktyczna, dzięki czemu jest większa swoboda. Nie ma co jednak przesadnie gdybać, ponieważ na chwilę obecną nic nie zapowiada, aby Zieliński zmieniał klubowe barwy.
Podobnie jak sytuacja Arkadiusza Milika, wciąż nie wiemy, jak potoczy się najbliższa przyszłość Krzysztofa Piątka. Owszem, w przeciwieństwie do Milika Piona nie może liczyć na grę, ale widać, że nie odnajduje się on najlepiej w zespole Bruno Labbadii. Jeszcze kilka tygodni temu sporo mówiło się o zainteresowaniu Fiorentiny, gdzie pracuje aktualnie były trener Piątka, ale ostatnie artykuły podają, że klub nie jest zainteresowany dwudziestopięciolatkiem, podobnie jak i Milikiem, którego też się łączyło z tym klubem. Inne źródła zaczęły natomiast podawać, że Krzysiek może wrócić do Genoi, w której zaliczał swój najlepszy okres w karierze, ale i tu pojawia się wiele sprzeczności. Według włoskich dziennikarzy nie było i nie ma tematu powrotu Piątka do Genoi, tak więc gdzie może trafić Polak? Wiele wskazuje na to, że może on zostać w Hercie Berlin przynajmniej do końca obecnego sezonu. Czeka on bowiem na atrakcyjniejsze oferty, o które może być ciężko z faktu pandemii i ograniczeń stadionowych, przez które kluby mocno dostały po kieszeni. Miejmy nadzieję, że Piątek do czerwca zaliczy jak najwięcej minut na boisku, ponieważ oprócz Roberta Lewandowskiego nie mamy drugiego takiego napastnika z doświadczeniem kadrowym, który wystarczająco dużo gra. W dzisiejszym materiale to by było już na tyle. Jeżeli się on Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Słyszymy się oczywiście już niebawem. Cześć!